Witam. Dzisiaj chciałbym poruszyć bardzo ważny temat, a mianowicie dziewczyny, które bawią się chłopakami. Tak, spotkasz takie. Ogólnie można je bardzo szybko zweryfikować. Najczęściej jest tak, że są to dziewczyny, z którymi od początku jest jakiś problem, bo one po prostu nie są tobą zainteresowane, one są nastawione, żeby od ciebie jak najwięcej wyciągnąć, wykorzystać cię po prostu. Wykorzystać cię i nic nie dawać w zamian. Czyli tu już nie chodzi o dobra materialne, tylko o to na przykład, że idziecie na imprezę, jakieś zadanie w szkole, gdzieś tam w pracy, żeby po prostu mówić ci, żebyś gdzieś poszedł, coś jej załatwił. Ogólnie ciągle ona chce, żebyś w czymś jej pomógł, a sama nigdy nic od siebie nie daje. I takie dziewczyny, no są. I jest ich no spora część. To są dziewczyny, które no mają jakieś tam zaburzenia w głowie. To jest takie coś, że tato ich rozpieszczał, czy mama wszystko im dawał. One nic nie musiały. One po prostu lekko coś powiedziały, a jak nie dostały tego, no to zaraz zaczęły w płacz wpadać i po prostu wymuszały coś. One najczęściej nic nie dają. Najczęściej jest tak, że one mają coś takiego w sobie, że ich sama obecność już wystarcza. Samo to, że zgodziły się gdzieś z tobą pójść na imprezę, to już wystarcza według niej. Że i na tej imprezie ty masz jej coś kupić, tylko że ona ci czasem nie powie tego wprost. Choć są takie, które polecą z grubej rury, powiedzą ci idź kup mi drinka i tak dalej. I teraz jak je rozpoznać? No ja je bardzo szybko rozpoznaję, bo najczęściej taka dziewczyna, no już jest problem z umówieniem się na spotkanie, no bo ona zazwyczaj powie dam znać czy coś, bo ona po prostu ustawia sobie plan tygodnia i po prostu i zbiera oferty, że tak powiem. Zbiera oferty od iluś tam kolesi, koleżanek i ona później sobie wybiera. I jeśli ktoś, załóżmy, przedstawi jej najlepszą ofertę, to wtedy wszystkich olewa, najczęściej nawet ich nie poinformuje, tylko leci na jakąś imprezę, czy na jakąś tam domówkę, czy na jakieś tam no, lepsze zajęcie niż po prostu z innymi. I więc tak, pierwszy, najważniejszy element jest taki, że te dziewczyny nie dadzą się pocałować i dlatego ja staram się jak najszybciej atakować z pocałunkiem już na dzień dobry, bo dzięki temu ta pierwsza reakcja powie mi bardzo dużo o tej dziewczynie. Jeśli zacznie się krzywić, jeśli zacznie gdzieś tam odwracać się, nie doszło do tego pocałunku na początku w policzek, ona nagle się wzburzyła, albo powiedzmy zaczęła jakieś dziwne teksty do mnie mówić, się nagle wkurzyła, co ja robię, że nie, że nie rób tak nigdy więcej. To już jest właśnie syndrom laski, która po prostu przyszła na to spotkanie z zamiarem wykorzystania cię. Raz właśnie gdzieś tam poznałem taką dziewczynę i ona mi opowiadała historię, że jej się wszystko należało, ją do niej, no wiadomo, była ładna i gdzieś tam faceci za nią latali i ona to czuła. I czasem ona nic nie musiała robić, gdzieś tam sami do niej koledzy z klasy, bo to była klasa maturalna, dzwonili, zapraszali ją na imprezę, przyjeżdżali po nią do chaty, odwozili ją i ona nic nie musiała, ona po prostu wystarczy, że na tej imprezie była. I to jeszcze potrafiła zabierać koleżanki do towarzystwa, a kolesi w ogóle olewała. I zazwyczaj, gdy niektórzy nieświadomie gdzieś tam zabierali ją przez jakiś czas, jeden, drugi gdzieś tam i myślał, że powoli dzięki temu stworzy z nią jakąś relację, że będzie ją zabierał i tego, a to główienko prawda, bo najczęściej gdy ten gościu gdzieś tam zaczął się za nią zabierać, ona do niego: co ty robisz? Przecież my jesteśmy tylko znajomymi. No i ten gościu dalej myślał, że dzięki temu ją gdzieś tam zdobędzie, bo to są tylko pory chwilowe, ale potrzeba jeszcze czasu. I czasem goście tracą gdzieś tam po pół roku albo więcej, stawiając tej dziewczynie jakieś tam wycieczki czy gdzieś tam, a praktycznie nic w zamian nie otrzymują. I to jest właśnie te błędne koło, bo poniżasz się dla po prostu dla tej dziewczyny, a nigdy tak nie możesz robić. Dlatego ja zazwyczaj nic nie stawiam, jakichś wycieczek, ani dziewczynie, z którą po prostu się nie prześpę. Nie ma takiej opcji. No chyba że gdzieś tam już z dziewczyną się całuję, na spotkaniu drugie jeszcze bardziej podkręcam, no to już widzę, że dziewczyna gdzieś tam super, załóżmy, widzę, już jest napalona, no to wtedy ją na przykład zabieram. Przy okazji wiem, że chcę też ten pierwszy raz gdzieś tam spędzić w fajnym miejscu, a nie ciągle w domu, czy gdzieś tam w aucie, no to czasem po prostu już widzę, że dziewczyna nie może wytrzymać, już po prostu chce iść, to wtedy gdzieś tam czasem podskoczę w jakieś fajne miejsce i to zrobię. Ale dziewczyna, która jest nastawiona na tylko branie, ona nigdy zazwyczaj nie da ci się pocałować ani nic. Ona po prostu bawi się tymi chłopakami, wyciąga z nich, a gdy gościu zaczyna już się do niej dobierać, to ona automatycznie zrywa z tym gościem kontakt. Ewentualnie gdy gościu napiera, to ona mówi, no, że my tylko jesteśmy znajomymi i nie możesz nic zrobić, ale jak coś będziesz robił, to już się więcej zobaczymy. Po prostu czysta manipulacja. I dlatego przestrzegam cię przed takimi dziewczynami i najszybszą weryfikacją jest po prostu seksualność. Po prostu już na pierwszym spotkaniu, dlatego tak ważne jest, żeby pocałować dziewczynę na przywitanie w policzek, bo już dzięki temu zobaczysz jej reakcję. Dziewczyna, która jest naprawdę w tobie w jakimś tam stopniu zafascynowana, jakoś tam jej się spodobałeś, to najczęściej będzie skracała jak najszybciej ten dystans, a taki niewinny Pocałunek na przywitanie jeszcze bardziej ją podkręci i uśmiechnie się, czasem może da jakiś lekki opór, że nie tak szybko, po prostu coś tam na szybko jakieś tam zrobi, żeby nie wyjść na tej, ale ogólnie będzie to miłe, przyjemne i ona będzie oczekiwała zaraz więcej. I tak właśnie działają normalne dziewczyny. Powoli do celu, a dziewczyny, które wykorzystują facetów, to się nimi po prostu bawią. I czasem jest tak, że dziewczyna przyjdzie gdzieś tam na imprezę z kolegą, który do niej gdzieś tam podbija, a ona po prostu gdzieś tam na imprezie całuje, liże się z jakimś po prostu innym gościem, który po prostu no jej się spodobał, bo nie można mówić, że nawet takie dziewczyny gdzieś tam im się faceci nie spodobają. I często właśnie są takie sytuacje. Dlatego nigdy nie daj się wykorzystywać kobiecie. Zawsze musi być 50-50 i zawsze jak się dasz wykorzystać kobiecie, to ona cię wykorzysta do granic możliwości i na końcu cię porzuci i ona w ogóle nie będzie czuła, że zrobiła coś źle, bo po prostu dałeś jej to na tacy, więc ona po prostu brała, brała, jak to jest złote powiedzenie, jak dają to bierz, <laughs> jak biją to uciekaj i dlatego ta dziewczyna tak robiła. Ja takie dziewczyny bardzo szybko eliminuję, no mówię, pierwsze spotkanie już jestem w stanie wszystko zobaczyć. Jeśli widzę, że dziewczyna powiedzmy łapie gdzieś opory czy coś, to specjalnie atakuję jeszcze więcej, żeby ona się do mnie zraziła, przeginam, bo dzięki temu wiem, że już więcej po prostu jej nie zobaczę i nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem i trzeba iść naprzód, bo każda normalna dziewczyna, która przychodzi na spotkanie, jest nami zainteresowana, to chce się z nami jak najszybciej całować i w konsekwencji przespać. I na koniec powiem Ci, że praktycznie każda, 99,9% dziewczyn bawi się w pewnym okresie facetami tylko po to, żeby sprawdzić, czy po prostu te techniki, czy jej ciało, czy jej po prostu wygląd, czy po prostu to działa. Ona po prostu sprawdza, czy rzeczywiście jest w stanie zrobić tak, że facet zrobi to, co ona chce. Rozumiecie? I rozmawiając gdzieś tam z wieloma dziewczynami, czy to starszymi, każda praktycznie przyznała się do tego, że miałam okres, w którym po prostu bawiłam się facetami. Wiadomo, że trafią się fajne dziewczyny, normalne, które po prostu no nie zaakceptują tego, bo gdzieś tam szybko poznały faceta, który dobrze prowadzi wszystko i nawet po prostu one nie chciały po prostu bawić się tym, bo po prostu bałyby się, że coś po prostu, że stracą tego faceta. Ale większość dziewczyn gdzieś tam, czy to w podstawówce, czy w gimnazjum, czy po prostu w liceum, no ma taki okres, że po prostu bawi się facetami tylko po to, żeby później jak będą starsze, jak już są starsze, żeby zobaczyć, co działa, a co nie. Później ona wychodzi gdzieś tam z facetem, który po prostu gdzieś tam jej się podoba, ma jakieś tam, załóżmy, dobra materialne, no i ona przez to, że kiedyś tam nauczyła się pewnych tam sposobów, technik, to ona teraz to perfekcyjnie wykorzystuje. A gościu, powiedzmy, jest taki łajzowaty i tego nie widzi i przez to później traci. To zachowanie też można porównywać do zdobywania doświadczenia przez dziewczyny. Z tym, że jeśli gdzieś tam od wielu lat poznajesz te dziewczyny, to masz o wiele większe doświadczenie niż powiedzmy te dziewczyny. Więc automatycznie przewidujesz, widzisz po prostu jej błędy i po prostu reagujesz na to tak, że po prostu na ciebie to nie zadziała. I tyle. Także zdobywaj doświadczenie, bo mówię ci, że to nic złego, a na pewno pozwoli ci uniknąć wielu problemów z dziewczynami i w życiu. No i to by było na tyle.